Dania wykopią miliony ciał norek ze zlikwidowanej fermy. Dania ekshumuje miliony zabitych norek. 10 tysięcy ton martwych norek, które wybito na duńskich fermach z powodu zakażenia zwierząt koronawirusem, może zostać odkopanych. Żąda tego opozycja. Duńska premier podczas wizytacji zlikwidowanej fermy płakała przed kamerami. Duńczycy kilka tygodni temu odkryli, że norki zakażają się koronawirusem. W związku z tym podjęto decyzję o wybiciu tysięcy zwierząt z ferm futrzarskich w tym kraju. Teraz okazuje się, że samo zabicie zwierząt nie było jedynym dramatycznym wydarzeniem związanym z norkami. Jak informuje BBC, opozycja żąda odkopania około 10 tysięcy ton zwłok norek i pogrzebania ich w innych miejscach. Ciała norek zakopano bowiem na Jutlandii w dołach wykopanych w potencjalnie zagrażających ludziom lokalizacjach. Jeden dół z ciałami norek znajduje się w pobliżu jeziora, które jest popularnym miejscem kąpielowym, drugi w pobliżu ujęcia wody pitnej. To oznacza, że koronawirus z ciał martwych zwierząt może potencjalnie zagrozić ludziom. Ponadto, jak dodaje stacja, ciała milionów norek źle pogrzebano, gdyż pod wpływem wytwarzania się gazów ze zwłok zwierząt część korpusów wynurzyło się na powierzchnię. Decyzja o wybiciu 17 milionów norek była dramatyczna, nie tylko ze względu na los zwierząt, ale też na biznes futrzarski w tym kraju. Dania, jak informuje BBC, była największym producentem norek w Unii Europejskiej. 2 tygodnie po decyzji o wybiciu norek do dymisji podał się minister rolnictwa Mogens Jensen. Jak informuje Financial Times, decyzję o wybiciu 17 milionów norek uznano za niemającą podstaw prawnych. Opozycja wzywała także do dymisji premier Mette Frederiksen, która, jak dodaje FT, była chwalona w kraju za sprawne poradzenie sobie z pierwszą falą epidemii koronawirusa. Opozycja wzywa do niezależnego śledztwa w sprawie wybicia norek. W piątek Frederiksen odwiedziła zlikwidowaną farmę norek. Media obiegły jej zdjęcia, jak ociera łzy z twarzy po tym, co zobaczyła na miejscu. Jak powiedziała duńska premier, cytowana przez BBC, wzruszyła się, gdyż na miejscu spotkała się z dwoma pokoleniami naprawdę wykwalifikowanych hodowców norek, ojcem i synem, którym w bardzo, bardzo krótkim czasie została zniszczona praca ich życia. I to było dla nich emocjonalne. Przepraszam. Dla mnie też, mówiła ocierając łzy. Jak informuje Financial Times, Dania była dotychczas największym na świecie producentem norek. Większość futer sprzedawała do Chin i Rosji. Obecnie jednak jest tam rozważana propozycja zakazu prawnego hodowli tych zwierząt do 2022 roku.